Oblot paralotni w ramach przeglądu pełnego. Paralotnia Buran Reflex dwadzieścia osiem metrów. Masa startowa maksymalna sto dwadzieścia pięć kilogramów. Rok wykonania dwa tysiące dziesiąty. Więc dość leciwe skrzydło z dość bujną przeszłością. Jak widać, widać, że nie leżało w szafie. Dość dużo użytkowane. No i mające już dziewięć sezonów, a więc sporo. Jednak tutaj stan tkaniny jeszcze wyszedł bardzo dobrze, jeżeli chodzi o przepuszczalność. Były problemy z olinowaniem. Część linek się skurczyła na pewnych rzędach, więc skrzydło się przetrymowało. Zmieniło się to wyważenie tego skrzydła i należało tutaj to skorygować, to olinowanie, co zostało zrobione. Dzisiaj, dzisiaj jest ostatni etap przeglądu, a więc y, oblot. Ma to pokazać, jak skrzydło zachowuje się przy starcie, w powietrzu i w locie. Widać, że paralotnia latała z silnikiem po, po tych plamach oleju, które się wydobywało z układu wydechowego i przez śmigło zostało tutaj rzucone na, na czaszę skrzydła, ponieważ była biała, więc jest w tej chwili biała w takie czarne kropki. Ale tak to już jest przy lataniu z napędem. Taśmy nośne paralotni wyposażone są tutaj w system sterowania stabilizatorami. To są tutaj te dodatkowe uchwyty. Także wszystko wygląda w porządku. Jeszcze kontrola drugiej taśmy. Oczywiście tak wygląda, że linki są dobrze sklarowane, więc nie powinno być problemów ze startem. Dobra, idzie lekki podmuch z przodu, więc będzie można przystartować.
No nosi. Patrzymy teraz na czaszy. Patrzymy na czaszy, bo właściciel zgłaszał jakieś przetarcia tu na lewej stronie. A widać coś tu naklejane w trzecim rzędzie. Trochę za krótka sterówka. Jedna i druga. Możemy się tu jeszcze raz obrócić. Troszkę są za krótkie sterówki. Widać ewidentnie. Dobrze. No i po locie, w trakcie lotu było widać, że ewidentnie te sterówki są za krótkie. Poza tym to jest jakimiś tutaj dziesięć węzłów namotane. Także no nie, nie, nie ciekawie to wygląda. To mocowanie uchwytu do linki sterowniczej, także trzeba będzie to poprawić i podłużyć co najmniej z dziesięć centymetrów te linki. Podsumowując przegląd tej paralotni Buran Reflex z dwa tysiące dziesiątego roku, no należy zwrócić uwagę, że paralotnia przeszła wszystkie próby, jeżeli chodzi o tkaninę, pozytywnie. Przepuszczalność tkaniny jest na poziomie bardzo dobrym. Wytrzymałość również.
Linki również są w bardzo dobrym stanie, jeżeli chodzi o wytrzymałość. Część linek została wymieniona ze względu na to, że uległy skurczeniu i skrzydło po prostu zmieniło się wyważenie tej paralotni, co mogło być niebezpieczne, więc zostały tutaj wymienione część linek i, i w tej chwili taśmy są, taśmy są w miarę w porządku. No widać, że to skrzydło nie, nie leżało w szafie, tylko było dość intensywnie użytkowane przez poprzednich właścicieli. W tej chwili można powiedzieć, że zostanie dopuszczone jeszcze do lotów. Myślę, że w zależności od sposobu eksploatacji tego skrzydła może jeszcze posłużyć jeden, dwa, może, może kilka jeszcze sezonów.